Tak jak niemal każdy młody chłopiec w Polsce biega za piłką, wierząc, że zostanie drugim Lewandowskim, tak tutaj w Tajlandii młodzi chłopcy stają naprzeciwko siebie na ringu, wierząc, że zostaną gwiazdami Muay Thai i zawalczą na najbardziej prestiżowym stadionie w Lumpini. Dzisiaj zapraszam Was na walkę najlepszych z najlepszych właśnie na stadionie Lumpini w Tajlandii.
Nie będzie to duża przesada, jeżeli powiem Wam, że Tajlandia żyje tajskim boksem i można to zauważyć na każdym kroku.
Stadion Lumpini jest jednym z najbardziej prestiżowych w całej Tajlandii, ale nie jest tam tak łatwo się dostać, bo z centrum Bangkoku musimy jechać prawie 20 km z przesiadkami. Na szczęście w Bangkoku metro jest bardzo fajne i klimatyzowane. Można trochę odetchnąć od tych upałów, które są na zewnątrz. Zanim dojedziemy na stadion Lumpini, zapoznam Was z historią tajskiego boksu. Mamy pierwszą przesiadkę, więc pierwsza ciekawostka. Otóż podania mówią, że historia tajskiego boksu sięga XIII wieku. Wtedy stosowano specjalne sznurki, którymi owijano dłonie i często na tych sznurkach były jeszcze dodatkowo supły, po to, aby wzmacniać ciosy. Tajski boks był zawsze sztuką walki bardzo brutalną i bardzo skuteczną, dlatego był wykorzystywany przez tajską armię. I kiedy został wcielony na potrzeby tajskiej armii, to postanowiono go nieco zmodyfikować. I te sznurki zastąpiono takimi owijaczami materiałowymi, które nabijano żwirem albo szkłem. No i możecie sobie wyobrazić, że te ciosy były wtedy jeszcze bardziej brutalne. Jesteśmy w drugim metrze, więc teraz pora na drugą ciekawostkę. Tajski boks był powszechnie uprawiany przez mężczyzn i chłopców i często na festiwalach, takich lokalnych festiwalach miejskich, odbywały się walki pokazowe, na których można było wygrać spore pieniądze, więc każdy bardzo chętnie uczestniczył w tych walkach. Niestety te walki często kończyły się urazami, a nawet kontuzjami lub śmiercią.
Yes. Po 3 godzinach udało nam się dotrzeć na stadion Lumpini. Tak naprawdę to baliśmy się, że już nie zdążymy. Przyjechaliśmy rzutem na taśmę dosłownie. Gdyby nie to, że walki przesunęły się o pół godziny, to byśmy się spóźnili. Ale jesteśmy, udało nam się odebrać bilety. Wygląda to w taki sposób. Dostaliśmy takie opaski na rękę, dostaliśmy jakieś znaczki, jakiś bon zniżkowy do bufetu. Zaraz się rozeznamy, jak to wszystko wygląda. Na razie przycupnęłam chwilę i mam jeszcze pół godzinki, żeby odpocząć. I opowiem Wam jeszcze co nieco o tych zasadach Muay Thai. Tak jak mówiłam wcześniej, Muay Thai jest sportem bardzo brutalnym i dopiero na początku XX wieku wprowadzono takie znormalizowane zasady. Postanowiono trochę ułagodnić ten sport i zakazano na przykład niektórych ciosów, takich jak uderzenia w krocze albo ciosy zadawane głową. Wprowadzono też ochraniacze oraz rękawice bokserskie. Tak zerkam tutaj, bo właśnie chodzi mi tutaj jaszczurka. <laughs> Stadion Lumpini, na którym w tej chwili się właśnie znajdujemy, jest pierwszym stadionem, na którym zostały wprowadzone te zasady. Początkowo było tak, że zasady te obowiązywały tylko i wyłącznie w stosunku do walk z zagranicznymi bokserami. Kiedy Tajowie walczyli między sobą, nadal stosowali stare reguły. Ale pewnego razu wydarzył się śmiertelny wypadek i od tego czasu te reguły obowiązują już każdego. Zobaczymy teraz, jak wyglądają te walki na ringu bokserskim. Sama jestem bardzo ciekawa. Chodźcie.
Muay Thai to sztuka walki mocno zakorzeniona w tajskiej tradycji i kulturze. Wojownik nosi amulety mające mu zapewnić szczęście, ochronę i siłę. Są to peleryna oraz opaski na głowę i ramiona. Peleryna noszona jest podczas oczekiwania na walkę, nakrycie głowy podczas ceremonii poprzedzającej walkę, a opaski na ramię pozostają na ciele wojownika przez cały czas. Ich historia sięga czasów, kiedy Tajlandia była objęta nieustannymi wojnami. Wtedy wojownicy zawiązywali na ramionach kawałki ubrań ukochanych osób dla zapewnienia szczęścia w boju i zaklinania dobrych duchów.
Przed każdą walką wojownicy okrążają ring trzykrotnie, zatrzymując się w każdym rogu, by na chwilę pogrążyć się w modlitwie. Następnie odbywa się jedna z najciekawszych rzeczy. Rytualny taniec dla okazania szacunku i wdzięczności nauczycielowi, rodzicom i przodkom. Taniec ten zawiera ruchy charakterystyczne dla szkoły, z jakiej pochodzi wojownik. Wszystko odbywa się przy dźwiękach orkiestry grającej tradycyjną tajską muzykę, której tempo dostosowane jest do tego, co dzieje się na ringu. Są dwa określenia na wojownika Muay Thai. Rodowity Taj nazywany jest Nak Muay, natomiast wojownik obcego pochodzenia to Nak Muay Farang, czyli obcy bokser. Walki są niezwykle emocjonujące, tak dla trenerów, jak i publiczności. Tajski boks słynie z charakterystycznych kopnięć. Dobry wojownik jest w stanie wykonać 3 kopnięcia na sekundę. Na treningach ćwiczy się to tak intensywnie, że u niektórych zanikają końcówki nerwowe w łydkach. Przez co zawodnik przestaje odczuwać ból, ale problem pojawia się na starość, gdy wojownicy tracą czucie w nogach i mają problemy z chodzeniem. Dzieci w tajskim boksie to temat dość kontrowersyjny. Powszechnie wiadomo, że aby stać się mistrzem, należy zacząć treningi tak wcześnie, jak to tylko możliwe. W Tajlandii do niedawna było zarejestrowanych prawie 10 tysięcy dzieci poniżej 15 roku życia, które uprawiały boks. Szacuje się jednak, że było ich znacznie więcej, 200 do 300 tysięcy. Niektórzy mają zaledwie 4 lata. Dzieci od początku nie mają taryfy ulgowej i odbywają treningi na równi ze starszymi. Stawka jest wysoka. Często jest to być albo nie być nie tylko dla nich samych, ale również dla ich rodzin, które poniosły duże koszty, by zapisać dziecko do dobrej szkoły tajskiego boksu. Szczególnie niebezpieczne dla dzieci są uderzenia w głowę. Nie zapominajmy, że jak w wielu sportach walki, również tutaj celem wojownika jest znokautowanie przeciwnika.
Wiecie co? Muszę się Wam do czegoś przyznać. Ja nie lubię sportów walki. Dlatego, że sporty walki kojarzą mi się z agresją i z przemocą, a ja nie lubię agresji i przemocy. Ale pomyślałam sobie, no, skoro jestem w Tajlandii, a Muay Thai jest tajskim sportem narodowym, to muszę to zobaczyć. I w ogóle nie żałuję. To było niesamowite doświadczenie. Po pierwsze, bardzo się cieszę z tego, że udało mi się siedzieć tak blisko ringu, że praktycznie byłam na wyciągnięcie ręki od tego ringu. Dzięki temu wszystko mogłam widzieć dokładnie, mogłam wszystko prześledzić, obserwować i w niektórych momentach sama się czułam, jakbym była tam na ringu, więc emocje naprawdę ponosiły. To, co mi się bardzo podobało, to związek tego tajskiego boksu z tradycją. Podobało mi się to, że grała orkiestra. Podobało mi się to, że przed walką bokserzy tańczyli te swoje tradycyjne tańce, ale też to, co podobało mi się chyba najbardziej, to to, że w tej walce w ogóle nie było widać agresji, tylko takiego sportowego ducha walki i takie profesjonalne podejście do tej walki. I tak sobie pomyślałam, że wiecie co, warto jest doświadczać różnych rzeczy po to, żeby wyrobić sobie swoją własną opinię, a nie wyrabiać sobie opinię na podstawie doświadczeń innych lub uprzedzeń.